Uszanowanko kochani, z tej strony mister Ghost, witajcie z powrotem na kanale. Czy jesteście gotowi na kolejne przecieki z Battlefielda sześć? W dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o kolejnych przeciekach dotyczących Battlefielda sześć, które się pojawiły na Reddicie. Y, około czterech godzin rozgrywki w, w jakości cztery K i sześćdziesiąt F P S-ów. Natomiast no niestety tutaj nie mogę pokazać w takiej jakości, natomiast jak widzicie, próbuję przemycić jakby ten filmik do, y, tutaj, e, żebyście sobie mogli tam zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast zobaczymy, miejmy nadzieję, że nie, nie będę musiał ściągnąć filmiku, że nie zablokują e, go. No ale czas pokaże, jeśli tak będzie, no to po prostu wypuszczę filmik z aktualizacją bez, bez przecieków. W tym odcinku skupimy się na właśnie tej takiej krótkiej analizie, zobaczyć, co możemy, wy-, co wy-, udało się wyłapać z-, podczas właśnie tych przecieków, y, z tego gameplayu. A więc, żeby nie przedłużać, zaczynajmy seans. Miłego oglądania. Jak możemy zobaczyć w filmiku, widać, że są obecne dodatki, które powodują, że faktycznie broń zyskuje i to sporo. Na, na damage'u jeden z dodatków do broni zwiększył mnożnik obrażeń w głowę z jeden przecinek siedem aż do dwa przecinek jeden, co jest tak naprawdę ogromną różnicą w czasie zabijania, tak? Kiedy p-, próbujemy powalić przeciwnika jak najszybciej, co może przesądzić o naszej wygranej. Jeśli nie wybierzesz tego dodatku, to tak jakbyś mówił, nie chcę szybciej eliminować przeciwników, yy, więc ten dodatek będzie niemal obowiązkowy w wielu ze-, zestawach, natomiast no miejmy nadzieję, że jakoś to wybalansują, no bo jednak taka duża, taki duży przeskok, jeśli chodzi o, o damage przy jednym dodatku, to jest sporo, więc miejmy nadzieję, że te dodatki będą jednak wybalansowane, że to nie jest powiedzmy tylko jedyny taki dodatek, który jest tak O P, tylko po, po prostu dodatki faktycznie mają taki duży wpływ. Chociaż z ostatnich przecieków wynikało bardziej, wyglądało na to, że tak nie będzie, że te dodatki będą miały mały wpływ na broń, natomiast razem skumulowane, wiadomo, wtedy będzie dopiero odczuwalna różnica przy danej broni. Dodatkowo możemy zobaczyć sobie system oznaczania, spotting, który się też pojawił w tym, e, nagraniu. E, Battlefield sześć ma bardzo silny system oznaczania, widać przeciwników, e, zarówno na ma-, na minimapie, e, łącznie z ruchem góra-dół, e, na tak zwanym kompasie, coś podobnego jak w P U B G możemy z-, z-, zobaczyć. I nad ich głowami pojawia się pasek zdrowia, jak w Battlefieldzie dwa tysiące czterdziestym drugim, Czyli wiadomo, można zobaczyć, ile przeciwnik w danym momencie ma poziom, ile ma H P. Więc no nie wiem, no tutaj można powiedzieć, że są podzielone trochę opinie, bo jedni, jednym będzie się to podobało, innym nie. Ja osobiście nie mam nic przeciwko temu na, podczas normalnej rozgrywki, ale jeśli uważacie inaczej, to proszę dajcie znać w komentarzach. Natomiast i tak balans musi zostać właśnie dopracowany, na przykład ograniczając oznaczanie przez kompas. No, muszą tutaj, nie może być tak, że widzimy wszystko, tak, tylko w pewnych momentach powiedzmy. Jednak żeby to jakieś miało lekkie ograniczenia, żeby to było wybalansowane. Natomiast no zobaczymy, jak to się będzie prezentowało podczas rozgrywek. <clears throat> Jeśli graliście już w testy, to też dajcie znać, jak, jakie są wasze uczucia, czy gierka wam się podoba, czy jednak nie jest to do końca to, co chcieliście, nie? Jestem jak najbardziej ciekaw waszej opinii. Jako że sam niestety nie miałem takiej możliwości jeszcze zagrać w testy, no ale może się doczekam przed premierą. Jeszcze tutaj jeden z przecieków, jeden z przecieków czterdziestominutowych podczas testów e, udało mu się nagrać właśnie destrukcję i, i wow, e, destrukcja no zapowiada się w Battlefieldzie naprawdę super. Zniszczenia wyglądają epicko, budynki się walą, odpadają ściany, gruz leci wszędzie, ale co ważniejsze, jest balans. Nie wszystko można zrównać z ziemią, co może zada- zadowolić zarówno fanów totalnego chaosu, jak i graczy nastawionych na taktykę. I, i właśnie tego chyba brakowało nam w tych poprzednich Battlefieldach, że ta destrukcja jakby z- zaczęła zanikać i nie, nie, nie dawało tego takiego klimatu wojny, tylko właśnie Battlefielda, gdzie było można zrównać budynek z ziemią, ale też fajnie właśnie, że tutaj jest ta destrukcja, można niektóre przedmioty, niektóre budynki, konstrukcje zniszczyć, praktycznie zrównać z ziemią, ale te takie powiedzmy taktyczne, najbardziej taktyczne elementy są pozostawione, gdzie nie możemy zniszczyć w stu procentach, żeby zachować jednak y, tą płynność tej mapy, a nie żeby wszystko było zrównane, co wydaje mi się jak najbardziej na plus. Miejmy nadzieję, że to jakoś nie będzie wpływało za bardzo na mm, jakość rozgrywki, tak? Nie będzie tam za bardzo obciążało naszych systemów y, ta destrukcja, no ale to będziemy testować niedługo, jak gierka oficjalnie wyjdzie. I jeśli teraz przechodzimy tak do helikopterów i pojazdów, wyciekły też fragmenty rozgrywki w śmigłowcu, zachowują się bardziej realistycznie, mają większe bez, mają większą bezwładność i fizykę. Nie da się ich już rzucać po mapie jak w Battlefield dwa tysiące czterdziestym drugim.
Mało dynamicznie, może, ale bardziej prawdziwie, tak? Czyli mamy tutaj postawione bardziej na realizm niż bardziej arcade feeling, co wydaje mi się super. Zobaczymy, wiadomo jeszcze, jak to będzie się latało, jaki to będzie dokładnie feeling, ale no chyba to jest yy, fajnie, że ta fizyka, mamy tą fizykę, tak? I większą jakby, można powiedzieć, taką swobodę mm, tymi helikopterami. Yy, no ale jak to się będzie prezentowało w gierce, mówię, będziemy to testować, ale i wydaje mi się, że to jest jak najbardziej na, na, na plus, że będzie dodawał właśnie taki fajny feeling e, podczas latania. Następnie przechodzimy do time to kill i poruszania się. E, czas zabicia i jest szybki, co możemy zauważyć, co już w sumie w poprzednich przeciekach mogliśmy zobaczyć. I tutaj również można to zobaczyć, że faktycznie cza-, czas do położenia przeciwnika jest bardzo szybki, co hmm, nie wiem, czy jest do końca dobrym, czy, czy czymś pozytywnym. Osobiście ja wolę zawsze mieć trochę więcej czasu. Jak ktoś mnie strzela, tak, no to żeby dać czas schować się i naszykować i zaatakować z powrotem przeciwnika, a nie, że będzie, że po prostu dostaniesz dwa, trzy razy kulką i, i kładziemy się na ziemi i, od, i, od, i musimy od nowa respić się. Miejmy nadzieję, że tutaj jakieś będą zmiany faktycznie wprowadzone, żeby jednak wydłużyć time to kill trochę bardziej, żeby to było jak w poprzednich Battlefieldach, nie? Tym zwłaszcza, no tak tutaj, zwłaszcza, że przy O P dodatkach, które wcześniej, o których wcześniej było mówione, może to być dwieście milisekund przy trafieniu w ciało. Nie chcemy właśnie tutaj powtórki z tego Battlefielda piątki, w którym właśnie taki był, y, time to kill był za szybki. Więc balans jest tutaj kluczowy. Jeśli chodzi o poruszanie się, ruch, yy, szczególnie ślizg, wydaje się osłabiony, może to celowo, może nieudal-, y, nieudolność testerów. Yy, wiadomo, no, no tutaj ślizg powinien być jak najbardziej mm, płynny, dynamiczny, natomiast to też wiadomo, tutaj trze-, ciężko wybalansować, żeby ludzie nie d-, nadużywali tego wślizgu, tak? Tak jak w poprzednich, jak w innych strzelankach, czy to zarówno w Call of Duty, y, czy w Battlefieldzie, więc no tutaj balans się przyda, natomiast y, na pewno to spowoduje to, że bardziej będziemy jakby mm, przytwierdz-, przytwierdzeni do ziemi i skupieni na strzelaniu, a nie na jakichś szybkich akcjach w ślizgach albo, e, bunny hopach czy tym podobnym. No ale zobaczymy, czy tutaj jeszcze jakieś balansy, coś się pojawi, a obstawiam, że tak właśnie będzie, no bo dopiero mamy testy. Projekty map. Teraz przejdziemy sobie do mapek. Y, to co mogliśmy zobaczyć. Nowe mapy wyglądają świetnie. Jedna jest super miejska, druga skalista i pełna wzniesień. Na pierwszy rzut oka wygląda lepiej niż wsz-, wyglądają lepiej niż wszystko, co dostaliśmy, y, zarówno w Battlefieldzie piątce, jak i Battlefieldzie dwieście czterdzieści dwa. Wreszcie mapy z klimatem, a nie losowy chaos jak na y, Haven z Battlefielda dwieście czterdzieści dwa. Czyli tutaj faktycznie może być ciekawie z tymi mapami, te zróżnicowane tereny, które właśnie nawiązują do takiego pola bitwy, tak? Trochę bitwy w mieście, trochę bitwy na otwartej przestrzeni, więc fajnie to zobaczyć w gierce, w Battlefieldzie sześć i miejmy nadzieję, że faktycznie pozostałe mapy tak samo będą wyglądać, tak? Że będą faktycznie fajnie dopracowane, będą przyjemne do grania, a nie, że po prostu jakieś misz-masz wrzucone i potem będziemy musieli czekać, nie wiem, pół roku na to, żeby zrobili poprawki na mapie, żeby coś tutaj dodali, coś zmienili, żeby jednak lepiej się grało. Tylko żeby od razu, jak dostajemy mapę, była poprawnie zrobiona, żeby fajnie się grało już na, w pierwszy dzień jej premiery, tak? Więc miejmy nadzieję, że tak, tak będzie i uważam, że osobiście, że takie coś od razu byłoby na plus dla gierki, tak? No bo mapa to jest jakby fundament, jeden z fundamentów głównych gierki. I na zakończenie chciałem tylko podziękować za oglądanie. Jeśli chcecie być na bieżąco z Battlefield sześć lub innymi y, grami jak Delta Force, y, to proszę zostawić subika, y, komentarz pod filmikiem, co sądzicie o filmiku, co sądzicie o tych przeciekach, czy ogólnie wy podobało, podoba wam się ten nowy Battlefield, uważacie, że to będzie nowy hit, hit Battlefielda, który faktycznie dorówna swoim poprzednikom Battlefieldowi czwórce czy trójce, czy jednak jeszcze sporo tutaj mają do dopracowania, albo jeszcze musimy poczekać, żeby zobaczyć tak naprawdę pełną skalę wszystkiego, co dostaniemy w Battlefieldzie szóstce. Jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego.
Bleeding hell, are we all right?
No solidne siany, powiem wam.
Got it, now move!
Dobra.
Great job, lads.
Artyleria rozwalona.
Let's find the rest.
Wiecie, ten z czego jest zrobione?
Two, keep at them, boys! Keep up that light tank! That was the last one! Village is ours! Field gun! Go! Go!
Gonimy maluszka.
Naprawmy się. Zapewne działa jakieś będą. A już widzę jedno. Dobra, od tyłu ich zaatakujemy.
One more down. Looks like they're ready for armor coming in. Keep your eyes open. Someone pick that tank apart.
Tank killers. The Germans got tank killers.
Gun down. Go!
Dobra.
Come on, the lads are counting on us to push in. Guns down. Punch it, Edwards.
Czas na naprawę.
She's fixed.
That's it. She's purring like a bloody lion.
No i kolejne. O, cholipcia.
Let's show this show what happens when you mess with the king's lad.
You're going the wrong way. Stop Jerry hitting us, you peach head. Keep pushing on, lads. We've soon taken this spot. Artillery ahead. Now we cut them all down.
Oj, czołg.
What's that? Gunship incoming!
There's the field gun. Yes, that will shut them up.
Dobra. Udało się.
What the hell was that?
O, ale te efekty. Robią tu robotę.
Hit that gun and move.
Clear the bridge of any German defense. We're a slow-moving target here, driver.
Infantry, let's cut 'em down!
More damn mud. Throttle and push through.
Oj, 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 botko.
They were waiting for us. Get us moving!
Shit!
Can't get any closer. Push him back, lads!
Get off better, you free scum!
We're fishing a barrel here.
No traction, sir. I can't move her!
O lipcie.
Come on, then! Pigeon! Sure, Pigeon! Are you out of your mind? You're gonna get us all killed! Edwards behind you! Edwards! Release the pigeon! That is an order, son. Do you understand me? Sir!
O. To jest coś pięknego, nie? Te transformacje, że wczuwamy się w różne role, nawet takiego gołębia.
Messenger pigeon! Incoming fire! Message coming in!
Orders! Sir, new fire mission. It's Townsend, sir. Sir. Grid, three, six, four, two.
Here it comes, boys. Nice serving with you, lads.
Fucking ducks!
You have the look of the devil, Townsend.
Is that right?
All we got out here is blind orders and chance. Which you'll do for us first, you reckon?
I'm sick of your lip, McManus.
Aye, aye, sir.
Edward, start her up. Fuel line's backing up.
Oh, Big Bess. <laughs> Give us a break. Give us a break. Come here. Come on. Ah, come on, Bess. Come on. Stop. Stop, Big Bess. Stop. Stop. It stopped. Are you just gonna stand there?